Robimy sałatkę owocową. Wspaniałą okazją na spędzenie czasu w klasowej atmosferze oraz na integrację grupy jest wspólne przygotowanie pysznej i zdrowej sałatki owocowej. Przygotowanie sałatki owocowej jest też dobrą okazją do poznania różnych owoców, ich kolorów, smaków i wartości odżywczych oraz do nauki o zdrowym odżywianiu. Dzieci przynoszą do szkoły ulubione owoce, takie jak banany, jabłka, truskawki, kiwi czy mandarynki. Mają możliwość opracowania oryginalnego przepisu. Skład sałatki dobierają według własnego pomysłu. Po opracowaniu przepisu dzieci w grupach zabierają się do pracy i kroją poszczególne owoce. Na koniec dzieci wspólnie degustują przygotowane sałatki. Samodzielnie przygotowany posiłek smakuje najlepiej. Po takich zajęciach dzieci na pewno zapamiętają, że to, co zdrowe, może być również bardzo smaczne. Przyrządzenie sałatki daje dzieciom wiele satysfakcji, jednocześnie uświadamiając, jak ważną rolę odgrywają witaminy we właściwym funkcjonowaniu naszego organizmu. Taka aktywność uczy współpracy w grupie oraz kreatywności. Wspólnie spędzone chwile zbliżają, budują relacje i sprawiają, że wspólne działania stają się bardziej satysfakcjonujące.
Nie. Skończyłam. Wygląda przepysznie, ale jeszcze trzy mandaryneczki.